Dziś pokażę Wam różne tipy na różne ćwiczenia, partie, klata, barki, biceps, triceps, nie wiem, nogi, obojętnie co, może z tego będzie fajna seria. Jedziemy z tematem łapy nie ma. Lubicie robić wiosłowanie efektywnie i chcecie jak najbardziej zaangażować najszerszy? Polecam wykorzystać gumę do tego. W jaki sposób? No zobaczcie, mam ją przyczepioną tutaj i teraz oczywiście pod wpływem dużego ciężaru jestem zmuszony jeszcze bardziej pracować w taki właśnie sposób, jak widzicie, tak? I wtedy jest tak duży opór, że nawet ciężko wyjść łokciem poza wysokość tułowia, więc nie dość, że dowalisz duży ciężar, to jeszcze ta guma wymusza u Ciebie ruch, który jest korzystniejszy w pracy dla najszerszego. Wykonujesz przysiady i często masz tak, że siadasz, siadasz, siadasz i nagle lecisz do przodu i podnoszą Ci się pięty. Z czego to może wynikać? Bardzo często problemem jest to, jak stoisz w pozycji wyjściowej. Zostaw łapkę w górę, to wtedy zrobię część drugą, a minimum to 1000 lajków. Mianowicie ludzie mają tendencję do stania w pozycji wyjściowej w taki sposób, że są za bardzo napięty i wtedy z automatu musisz lecieć do przodu, bo jeszcze angażujesz biodra i jeszcze bardziej w tył uciekasz. Konsekwencją jest ratunek, czyli pójście gwałtowne taką ścieżką poziomą do przodu na palce. W takim razie, co polecam? Poprawić tę pozycję, czyli nie stawanie na pięcie, tylko troszeczkę bardziej do przodu, śródstopie, palce. Wtedy z automatu będziesz miał wymuszoną pozycję taką, że ta ścieżka będzie bardziej pionowa, a taką właśnie chcesz mieć. No i polecam buciki z Monstera, testuję już je. Robię aktualnie lobary i czuję mega stabilność, chyba największą spośród wszystkich butów, które testowałem. No ale o tym może później, kiedyś tam. Już mówiłem o tym na Instagramie. Chodzisz na siłownię, gdzie nie ma maszyny do uginania nóg na tył ud, czy masz siłownię, gdzie cię nie stać na taką maszynę i nie chcesz robić już piłką czy tam żurawi, polecam właśnie to ćwiczenie. Wykorzystujesz masę własną ciała, dajesz nogi na ławkę i wykonujesz taki ruch. Bach, zobaczycie, tu mocno też pracują te nogi, ta tylna taśma nóg. Lepszy ryc niż nic. Jeśli materiał Wam się podobał, to łapka w górę, no i reklama, kod KFD, kontakt do współpracy ze mną oraz najbliższy kurs Akademii KFD i koszulki.